Hej, cześć czołem, witajcie serdecznie, z tej strony SmallBigThePlayer, to jest pierwszy odcinek serii Zagrałem w serii LEGO Marvel Avengers na sto procent, dokładnie tak, zaczynam sobie przechodzić grę na sto procent w końcu. No i cóż, tutaj jesteśmy w kosmosie, no na planecie naszej, na Ziemi, no w kosmosie, w kosmosie, tak. No i tutaj te misje podświetlone tak jakby na biało, to są misje te, które nam pozostały, te trzy misje tak jakby dodatkowe, ale główne. Więc nim się zajmiemy później. Tu mamy Hen w Aterze, tam była wizja do rewizji i jest jeszcze jedna związana z Iron Manem, tylko gdzie ona jest, jeszcze takie pytanie. To teraz zobaczymy jej nazwę, o tutaj jest. I nazywa się I'm, nic się nie ima. A i my, nic się nie ima. Ok, więc ja sobie wykonam, wykonam po prostu później. No i tak, na początku trzeba gdzieś polecieć. Tutaj te wszystkie flagi to są tak jakby nasze miejsca, w których możemy zdobywać różne rzeczy. Jak widzicie, na Manhattanie jest tego naprawdę sporo, bo jest to jakby taka bardziej główniejsza lokacja. Tu mam farmę Bartona, no niewiele tych rzeczy. Więc ja myślę sobie, myślę sobie, że najpierw gdzieś tam trzeba polecieć. Waszyngton. Może wiecie co? Skoczmy sobie tutaj, tu jest niewiele tego wszystkiego do zebrania. Zbierzemy sobie to i będziemy mieli Waszyngton z głowy. I tak po kolei najpierw te mniejsze. Państwa, miasta, miasta <laughs> znaczy, albo państwa w sumie też. <clears throat> I tak tam, a później zajmiemy się jakimś Manhattanem czy czymkolwiek innym. No i jakoś nam się uda. A jeśli chodzi o misję, tam na sto procent przechodzenie misji, to jakoś później, bo na razie nie mam ochoty. <laughs> Tak sobie pobiegać będzie fajnie tutaj od razu. Ok, jesteśmy w Waszyngtonie, tutaj postać ustawiana jako Czarna Wdowa oraz yy, Sokole Oko. Okej. No i tak, jest nasze pole postaci. Mamy w tym momencie jeszcze ogólnie milion sześćset osiemdziesiąt cztery tysiące monet, LEGO monet, więc też fajne. I nasze postacie są, no takie, możemy trochę ich kupić jeszcze w tym momencie, ale myślę, że na razie nie ma takiej potrzeby. Kupimy je sobie, kupimy sobie wtedy, gdy będę miał na przykład, yy, na przykład mm, jakiś już dodatek, czyli chodzi mi o monety razy dwa, razy cztery, coś takiego i wtedy kasa będzie szła, leciała szybciej. A w tym momencie tak potrzebujemy nieco tych pieniążków, żeby właśnie zdobyć mm, no te dodatki, żeby je kupić, ale żeby je, je jeszcze mieć, to tam trzeba, z tego co pamiętam ojej, z tego co pamiętam, chodzić w mis-, chodzić do misji, więc ja myślę, że sobie jakąś tam misję wynajdę w internecie, w której dropi, który, <laughs> nie dropi, który, <clears throat> gdzie, w której można zrobić ten dodatek razy dwa albo nawet i razy cztery i sobie ją na początek wykonam, żeby go mieć, a potem będziemy robić coś dalej. Ok, bierzemy sobie Iron Mana oczywiście, żeby było szybciej, już kończę z tym mówieniem. Co my tu mamy na górze jeszcze, zobaczę sobie. Aha, o to chodzi. Rozumiem. W takim razie bierzemy sobie kostium Iron Mana i zaczynamy <clears throat> zbierać, zbierać
Sir, I am sorry that you felt threatened by your encounter, but sausages cannot be used as a weapon.
złote klocki i innego typu rzeczy.
Okej, na dole <clears throat> po lewej stronie mamy radar. Tak to wszystko tutaj wygląda. Bardzo ładnie się prezentuje. Ciekawe, gdzie, jak daleko mogę sobie polecieć. Pewnie gdzieś kawałek mogę. Okej, bierzemy Ironmana i lecimy przed siebie. Tutaj mamy Stana Lee do uratowania pod nami, więc zajmujemy się. Pierwszy Stan Lee w grze. <clears throat> Obstawiam, że musimy po prostu tutaj wysadzić te wszystkie...
Down on the luck kind of gal, where do I get my superpower?
Uh-oh, this wasn't in this month's bullpen bulletin.
Hmm, te wszystkie pojemniki, w którym znajduje się Stan Lee i jest... Aha, on skacze!
Face front. This looks like yet another perilous predicament.
Bo nie może się zanurzyć, <laughs> zamoczyć. Okej, rozumiem. I co, już nam się uda za chwilę? Sprawdźmy. I?
Sir, I am sorry that you felt threatened. Thank you for saving your Generalissimo, Brigadiers. Excelsior.
No i pięknie, pierwszy Stan Lee uratowany, więc bardzo się z tego powodu cieszę.
Kinda wish
Tutaj mamy jakąś postać do zdobycia. A to jest taka misja, rozumiem. Tu mamy tak jakby z nim porozmawiam i on da, i on da nam jakąś misję, więc sobie zobaczmy to oczywiście. Zobaczmy, na czym to polega.
Can you believe it? Someone's trying to ruin my reputation by starting fires around the place. I mean, who's gonna believe the innocence of a guy with a big flaming head? A blazing skull, even! But I swear, it wasn't me! Please, you gotta help me clear up this mess.
Okej, mamy misję u Bla- Blazing Skulla. Akceptuję.
First things first, we need to put out those fires.
<clears throat>
Unfortunately, I'm not so well equipped for that.
Dobra, czyli pożary mam zaznaczone na mapie. <clears throat> Tutaj za chwilę weźmiemy sobie oczywiście Kapitana Amerykę, gdyż on potrafi. Choćby się przydała jakaś postać, która...
There's one of the fires. You take care of it. I'm staying at a non-incriminating distance.
Jakaś wodna. Ciekawe, czy w tej serii będzie Aquaman. Coś mi się wydaje, że nie, ale kto tam wie, kto tam wie.
You mean the price doesn't include tax?
Zobaczymy. Jak na razie no chyba nie ma nikogo, kto może tak sobie normalnie <clears throat> bezproblemowo poradzić z tymi płomieniami, więc trzeba wziąć Kapitana Amerykę, tylko pytanie brzmi, gdzie on jest, bo ja tak za bardzo nie widzę. Jeszcze siedzę dosyć daleko od telewizora, bo nagrywam to właśnie w taki sposób. Tu był Steve Rogers, jest Kapitan Ameryka. No to pięknie, w takim razie mamy kapitana i gasimy te pożary. Myślę, że no chwilę to zajmie, a nie, po kilka naraz się, po, po kilka sztuk się naraz gasi, więc elegancko. Albo i też i nie. Dobra, nie mniejsza o to, uda się nam, uda się nam i jakoś pomożemy dla Blazing Skulla, który tutaj obok nas biega i coś obstawiam, że dostaniemy albo czerwony, albo złoty klocek, albo nawet i jego postać, ale w sumie nie wiem, zobaczymy. A jak na razie lecimy do kolejnego miejsca z płomieniami. Tęczowy staw, proszę bardzo, jaka fajna nazwa. No tak, tutaj nawet są wyścigi, wszystko mniej więcej tak jak w starych LEGO, starych, no w sumie nie starych, w poprzednich częściach LEGO było.
Ma, mam na myśli oczywiście te najnowsze, czyli LEGO Marvel Super Heroes i Batman trzy. Dokładnie, okej, jak chwilę ta misja zajmie, te misje zwykle bywają takie najdłuższe, chociaż to różnie bywa. Są czasami, no mniejsze w sumie, oto. Uda się nam, uda się nam, przejdziemy na sto procent. A jak ogółem stoimy z tymi statystykami, zobaczmy w tym momencie. czternaście na sto pięćdziesiąt, no to misję trzeba wykonać. dziewiętnaście na dwieście pięćdziesiąt, no to to w sumie się zdobędzie, misje też dadzą trochę. <clears throat> cztery na piętnaście, zero na piętnaście i trzy na trzydzieści pięć stanów flea. piętnaście było, było, będzie w misjach, no to znaczy dwóch mamy z misji, jeden teraz przed chwilą, czyli jeszcze yy, i trzynastu, tak? Tak, z misji, okej, dobra, w takim razie niech będzie. I reszta się oczywiście znajdzie, a jak na razie gasimy ten ogień, płomień, bo tym to zajmie mi cały odcinek, a tak bym nie chciał, chciałem tak po kilkanaście klocków zobaczyć na odcinek, ale to się jeszcze zobaczy. To się jeszcze okaże. Okej, dwa na trzy, nie jeszcze ile te odcinki będą trwały. Myślę, że takie będą troszeczkę krótsze, żeby to się szybciej wstawiało. I może nawet będę częściej wrzucał, jakby tak wyszło. W sumie byłoby git tak codziennie, ale to jeszcze się zobaczy, może nie tak w pierwszym tygodniu, może nie tak od razu, może nieco później tak zrobię. E, żeby... Zobaczymy, zobaczymy jak na razie. O, wspaniale, tu jest zupełnie jak w Londynie. Haha. No dobra, niech będzie. I tu mam ostatnie te płomienie, ogniska, no ten ogień, niech będzie ogień, bo płomienie, no ogień. O, tak po całości pójdzie? A prawie, proszę bardzo, proszę bardzo. Też, że przy okazji wskoczyliśmy w ogień, okej, elegancko.
Come closer. I want to take a selfie and show it to my great-granddaughter.
Mhm. <clears throat> Gdzieś tutaj nam się pojawił właśnie, pojawiła nam się, po, pojawił nam się ten cel, tylko pytanie brzmi, gdzie to było, bo ja muszę to odnaleźć samemu, tak? Czy nie, bo ten radar, radar mi coś niby wskazuje z przodu, ale nie. Nie, nie, to nie da. O, jest, jest tutaj, elegancko, elegancko. <laughs> Więc dobra, mamy tego naszego podpalacza, że tak powiem, i zobaczmy, czy już będzie koniec. Muszę chyba ugasić wszystkie płomienie. I jest, pobiegł dalej. Okej, trzeba go śledzić, trzeba go śledzić. A, tu się pojawił, znaczy tutaj stanął.
Human Torch, you're behind this? But why?
Don't you see, Blazing Skull? You've always had the power to start fires, but to truly be one with the flame, you must...
What? What kind of stupid lesson is that?
All right, you got me, kid. I just wanted some attention. Can't an old superhero start some fires to get some attention?
Yes! <sighs> Sorry to get you mixed up in all this. Thanks for...
No i okej, udało nam się zdobyć postać Blazing Ska-, Blazing Skull. Tyle, że jeszcze trzeba go oczywiście kupić. Zobaczmy, jaka cena jest mniej więcej tych postaci. Na szybko. dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Na razie podziękuję. Potem będzie to oczywiście ban-, banalny sposób to się zdobędzie. Ale jak na razie, no odpuśćmy. Dobra, czyli to mamy ukończone, bierzemy Ironmana i lecimy dalej. Mamy tutaj bardzo dużo tego wszystkiego. Może tutaj zajmiemy się tym złotym klockiem teraz.
Red as that suit of his.
Była postać. Był Stan Lee, była postać, misja znaczy nawet. I teraz weźmy sobie, ukończmy, zróbmy znaczy się yy, klocek złoty.
I'm watching you, superhero themed person.
Dokładnie, potrzebuję tutaj mm, Scarlet Witch, dokładnie tak, tylko gdzie ona jest?
I swear, nobody's taken that dumpster away in years.
Tu na dole jest Pet, Pietro, tak? Czy Petro? A, Quicksilver, no ta. O, tu jest ona, Wanda, chyba już się nie mylę, ale mogę się mylić. Więc dobra, mamy ją i zobaczmy, co takiego się tutaj teraz stanie. To chyba trzeba zniszczyć. I mamy jakąś rzecz do zbudowania.
Those are the most unconvincing costumes I've ever seen.
Szafę, tak? A guzik.
You guys make awful street sweepers.
Łącznik. No i okej, udało mi się chyba tutaj otworzyć, tak czy nie?
I read some Iron Man fan fiction last night. Here's hoping Tony Stark never sees it.
Dokładnie tak.
He'd turn as red as that suit of his.
O, tu był Hawkeye.
The Johannesburg Damage Control Branch is gonna really have their work cut out for them.
Elegancko. I mamy, będzie, będziemy mieli za chwilę złoty klocek, więc elegancko. Zrobiliśmy tak jakby wszystko po kolei. Chyba więcej rzeczy nie ma. Jeszcze są wyścigi, idziemy na wyścig, idziemy na wyścig. O, no właśnie, tyle, że potrzebny jest mi samochód. A czy jakiś mam? Weźmie się jakiś, zabierze. Ale no, <laughs> dobra, bierzemy... Aha, może bardziej przyda mi się... Mamy tutaj kogoś latającego? Mam tutaj kogoś latającego. O, tego pana.
Nice to see you.
Elegancko. Bo tak Ironmana brać w kółko, to bym musiał właśnie nim na przykład... Mm, o! Proszę bardzo. Dawaj, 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 lecimy po złoto. A czy to jest taki biegowy, że tak powiem? No właśnie, z tym może być gorzej. Wydaje mi się, wydaje mi się, że powinienem tutaj wziąć po prostu jakiś pojazd.
Cheese.
No mamy złoto w tym momencie, mamy złoto, czyli nawet wyścig można zrobić na złoto. W takim <laughs> razie fajnie. Ale ciekawe co będzie. Może jak mi się ten czas skończy na dole, tak jakby, to wtedy już zło-, ze złota będą nici. No i proszę bardzo. Dlatego bym wol-, wolę samochodami jeździć. <laughs> Wiem, że to uda nam się, uda nam się. Pie-, ej, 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 a bo ja leciałem. O, taka, tak, tak jest elegancko. Dobra, tu już dobiegnę. Już chyba robimy takie kółko, znaczy nie, nie zrobiliśmy. A nie, teraz naokoło stawu tęczowego. No właśnie tak, na złoto. Już minutka leci, powoli dobiega. Więc chwilę to się robi, ale fajnie, fajnie, fajnie. No nie wiem, nie wiem czy ja musiałem tutaj wziąć samochód.
Czy też nie za bardzo? To jest pytanie właśnie, ale kto tam zna odpowiedź? Trzeba, trzeba byłoby to po prostu sprawdzić. Um, tam teraz. No jak na razie czas jest dobry. Czas jest dobry, mamy cały czas nadmiar, nadmiar czasu po pięć sześć sekund.
How can I be expected to combat?
Więc myślę, że jest całkiem nieźle tutaj do przodu teraz. Nie sp- Okej, nie jest tak tragicznie. To jest jakoś tak w dół i bym poleciał, ale no niestety nie wyszło. Okej, widać metę, widać metę, więc już teraz tylko do niej dojść. cztery sekundy, trzy, dwa, jeden. No i pięknie, udało nam się. Zdobyłem żyrokopter. Ukończyliśmy to chyba niby na złoto, nie wiem, był kolor, a może to po prostu tak po prostu miało być. Nie wiem, niech będzie, udało nam się. Tutaj mamy kolejną misję. O, popatrzcie, mogę ten wyścig robić dalej, w kółko tak jakby, ale już tutaj nie ma żadnej nagrody, rozumiem. Rozumiem, okej. Elegancko, w takim razie fajnie. I jest ten wyścig zaznaczony kolorem fioletowym na radarze. Dobra, idziemy sobie zdobyć jakiegoś klocka jeszcze złotego. A ogółem jak statystyki w Waszyngtonie, da się to zobaczyć? Da się, chyba bilans obszaru. dwa na siedem, jeden na dwa, jeden na dziesięć, jeden na jeden. Aha, czyli mamy Stana Lee uratowanego tutaj. Więc złote klocki i postacie, czyli te misje. Dobra, wiecie co? Zajmiemy się na początek złotymi klockami. Może właśnie... Czemu nie w sumie? Czemu nie? Okej. Kapitan Ameryka tutaj niestety nie poradzi. Trzeba znowu wziąć Hawkeye'a. Właśnie tak. No i ciągniemy. No i otwieramy i zobaczymy, co tam będzie się kryło w środku. Może złoty klocek tak od razu? No niestety chyba nie za bardzo, ale pewnie gdzieś tutaj on jest. Jest złoty klocek przed nami. Mogę go wziąć czy nie mogę? Chyba mogę. Aha, no to nie ukryli go za bardzo, nie ukryli, żadnego wyzwania nie było, ale no cóż, mogę na to poradzić. Bierzemy Vision, Wiz... nie wiem jak to się czyta, Vision, Vision, no Vision niech będzie. O, jest wyścig powietrzny, proszę bardzo, czyli w takim razie jak uda nam się go ukończyć, to będziemy mieli wyścig na tej mapie zaliczone. No nie, <laughs> nie udało mi się. Ojej, bym wolał wziąć naprawdę jakiś helikopter czy coś w tym stylu, nie wiem gdzie tu się to bierze niestety jeszcze, ale się wkrótce dowiem. O, patrz, mam, było tam, był tam czas. Czyli na medale to też się robi, czyli może tam jakieś osiągnięcie czy coś ma to, jest, nie wiem. Dobra, mniejsza o to, ma to na, jakiś wpływ na to, nie wiem, dobra, mniejsza o to. Żeby tak na sto procent, sto procent przejść, to nie wiem, jak będzie trzeba, to zrobimy wszystko. No bez żartów! No nie! <laughs> Tu są pojazdy, tu są pojazdy, okej. Zobaczmy sobie, co my tutaj mamy. Waszyngton, a no tak, <laughs> pojazdy. I mamy tutaj, ro, aha, dobra, mamy. Tutaj są tylko po ziem, naziemne. Mhm. To nie wiem, weźmy sobie małą ciężarówkę, zobaczmy jak to wygląda.
O, pojawiła się pięknie. No, mała ciężarówka. Chcieliśmy, to mamy. Dobra, w takim razie zostawiamy to w spokoju. Obstawiam, że jeż-, jeśli chodzi o jakiś, jakiś samolot, helikopter czy coś w tym stylu, po prostu musimy, yy, na jakimś dachu znaleźć właśnie taką maszynę, która nam go przyzwie. Dokładnie. Może nawet tutaj jest. Nie, tutaj nie widać. Okej, spróbujmy jeszcze raz, jeżeli nie wyjdzie, to nie będę na razie tracił czasu na tym. Lecz zajmiemy się po prostu tym nieco później. O, teraz, teraz ci łatwiej. Gorzej przy zakrętach. Tym lecę do góry, a kółkiem w dół. Czaję. Wow, ja pięknie to teraz zrobiłem. Jakbym tak doleciał do końca, to byłoby naprawdę fajnie. Ale no, to tylko takie. Nie, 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 dawaj, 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 dawaj. Nie, srebro. <laughs> I nie otrzymam nagrody za to, tak? Bo tu jest jakaś nagroda.
How can I be expected to conquer evil without my sweet nectar?
Jest nagroda, ro, nagroda. Rozumiem. Trzeba mieć złoto, aby dostać samolot. Czaję. Okej, w takim razie przynajmniej udało nam się to zrobić. Teraz sobie chwilowo odpuśćmy to. Aha, to zła postać jest, czyli by się nam bardziej przydał jakiś tor, znaczy jakiś tor, po prostu tor, który jest tutaj na dole. Więc elegancko tor czas Ultrona. Ładujemy oczywiście na początek. I zobaczymy, czy tu klocek złoty będzie tak od razu, czy może też i nie. Okej, poszło do końca. I otworzyło nam się przejście. Aha, ale tutaj mamy takie coś. Aha, to zaraz się pewnie otworzy i będzie złoty klocek, więc okej, wchodzimy do środka, środka. Aha, okej. Wszystko jasne jak na razie. Gdzie jesteś? Tutaj jesteś. Romanow agentką. Okej, no i pięknie. To tyle? To tyle. Nie, to nie tyle. <laughs> Okej, pytanie brzmi, o co chodzi. Ona, ona stoi na tym, czy nie? Nie stoi. A jakby tak stanęła na chwilę?
Hey, hey, no jaywalking. It's our most important law.
Bo to idzie... O, proszę bardzo. Takie buty. Okej, czyli udało nam się.
Where's
Wszystko się wyjaśniło i mamy złoty klocek do zdobycia, do wzięcia raczej. Muzeum Lincoln. No tak myślałem, że to jest to, tylko nie, że nie chciałem powiedzieć, bo jeszcze bym źle powiedział i byście się na mnie w komentarzu gniewali. <laughs> Ale tak właśnie.
What are the odds?
To mamy Muzeum Lincolna, czyli, czyli ciekawe, czy jest w środku. W sumie można było podejść tutaj, byśmy wszystko wiedzieli. A no właśnie tak. Brawo dla mnie. Ale okej, mamy tutaj Lincolna, no przypomina, powiedzmy, że tak.
Powiedzmy. <laughs> Więc okej, elegancko. W takim razie mamy zdobyty kolejny złoty klocek. Jaka tutaj już cztery na siedem. O proszę, to wiecie co? Ja chciałem w tym odcinku zdobyć wszystkie złote, złote klocki. Jakby ciekawe, czy by się, czy by się udało. Aha, tutaj już lecieć się nie da. Rozumiem. Okej, to lecimy po kolejne złote klocki i kolejny jest gdzieś tam właśnie przed nami. O tutaj, o tutaj. Więc zobaczmy, jest chyba tutaj w środku nawet, czyli jeśli się nie mylę, jest nam ktoś potrzebny. Aha! Czaję, czaję, wszystko jasne, wszystko jasne. Rozumiem, bierzemy teraz <clears throat> Tony'ego Starka oczywiście, bo jak żeby kogo innego. Bucky Barnes. Kto to był? A nie wiem. Dobra, gdzie ty jesteś, Tony Starku? O ludzie, o tutaj. I naprawiamy. I to będzie już, jakby tak to w sumie byłoby całkiem fajnie. Naprawdę, bym nie pogniewał się, jakbym już zdobył złotego, złotego klocka, jak nie, no to nie, może po prostu. Otworzył nam się tu... A, jeszcze jednak nie. Dobra, w takim razie musimy to chyba zrobić w nieco szybkim, szyb, po prostu szybko. I myślę, że właśnie taki, takie tempo <laughs> starczyło. A więc okej, mamy kolejnego, kolejnego złotego klocka w tym oto Waszyngtonie, piąty, więc jeszcze tylko... Więc jeszcze tylko dwa i będą tutaj wszystkie w tym, <laughs> no Waszyngtonie, powiem to jeszcze raz. Dobra, bierzemy Visiona, Visiona, on umie latać, więc jest fajnie. Tutaj mamy postaci moja G, moja H, moja J, o proszę. Czyli całkiem sporawo. Dobra, tutaj mamy do... O, aha, tutaj mamy lot w kosmos, bo nie mogę kliknąć tutaj i polecieć w ko... Nie mogę. Jest, jest, polecieć w kosmos. Ale tak, tutaj ogólnie można też polecieć w kosmos, więc fajnie, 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 fajnie.
So many knickknacks. Which to choose?
Dobra, tutaj mamy na górze, nie, nie na górze, tylko gdzieś przed nami. O tutaj, pod nami, chyba dokładnie jesteśmy w tym miejscu. Więc obstawiam, że trzeba coś z tymi flagami zrobić, ale mogę się mylić. Mylę się, nie mylę się. Dobra, czyli wszystko jasne, muszę po prostu uderzyć we wszystkie i chyba nam się odblokuje złoty klocek, więc jest ich dosyć sporo, aż dwadzieścia pięć sztuk. Niszczę mienie publiczne tak troszeczkę, ale można to można. Dobra, co nie uderzyłem? Okej, już uderzyłem.
So many knickknacks. Which to choose?
Więc jedziemy dalej. O, tu właśnie. Trzeba tak dwa razy ciachnąć, znaczy zaatakować. I powinno właśnie to wszystko starczyć. Na całe szczęście, na całe szczęście to nie jest na czas, więc nie ma się nawet co śpieszyć, ale no, trzeba dać po prostu dokładnie i będzie po sprawie. Ok, dwadzieścia jeden było, to jest dwudziesta druga, dwadzieścia trzy i pewnie jakoś ominąłem i będą się robić od nowa, na sto procent. Ej, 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 a nie, myślałem, że to poszły wszystkie, bo tak się, nimi tak się zakręciły, że tak powiem. A, no i przewidziałem moje, no i moje przewidzienie. <laughs> I muszę jeszcze raz, bo coś zostawiłem. Znaczy nie jeszcze raz, tylko muszę po prostu atakować znowu.
Jak to mi nie pójdzie, to będę po prostu klikał pojedynczo dwa razy.
So many knickknacks. But which to choose?
Nie wiem, tutaj chyba było wszystko dobrze, tak mi się wydaje. No widocznie źle mi się wydaje. A mogę to robić laserem? Nie mogę. No okej.
So many knickknacks. But which to choose?
No i popatrzcie, to tak, tak to właśnie jest. Jedno nie pójdzie i już wszystko się. Najlepiej było robić od razu wszystkie naraz, znaczy pojedynczo patrzeć, czy się wszystkie zakręcą. Tutaj chyba... O nie. Właśnie poleciała przed chwilą monety z tego i może to właśnie jest źle. Chyba że już mam dwadzieścia pięć, a klocek gdzieś tutaj leży na ziemi, ale wydaje mi się, żeby się byłoby pokazane cokolwiek. No a chyba właśnie nie ma. To ten jeden cios, drugi cios. Jeden cios, drugi cios. <laughs> No popatrzcie, takie coś tyle czasu zabierze. No nie wiem, co się z tym stało, będę musiał to po prostu zresetować i zrobić od nowa. Albo tutaj nie ma, a jest gdzieś na górze. Jedna flaga. Ja wyżej nie polecę, aha, rozumiem. No w takim razie chyba się mylę. Albo można to policzyć w sumie. Tu mam fontannę. jeden, dwa...
So many knickknacks. But which to choose?
No liczyłem dwadzieścia cztery czy tam pięć, to pewnie są wszystkie. W takim razie, dobra, zostawimy to w spokoju i ja tutaj jakby się tak jakby zres-, zresetuję tą mapkę i później się wszystko wyjaśni na spokojnie. Okej, lecimy po kolejnego szóstego złotego klocka i tu, który jest właśnie tutaj.
How can I be expected to combat evil without my sweet nectar?
Nie ma go tutaj. To gdzie on jest, jak go nie ma tutaj? A co to jest to zielone na mapie? <clears throat> A, to jest pewnie ten lot w kosmos, pewnie tak. Tak, na pewno, bo nas nawet tam kieruje. Okej, tutaj mamy gdzieś tego klocka złotego z przodu. Tak, przynajmniej jest pokazane, ale gdzie to jest? Może tam jakoś polecę i coś się wyjaśni. Ale na prawo, na prawo chyba też nie mogę. No taki niewielki jest ten teren za bardzo, ale może być. Dobra, tutaj coś niby jest, ale może i też nie ma. Dobra, tutaj nic nie widać. No to z przodu, żeby się chociaż pokazało. Na tej mapie cokolwiek. Może to tutaj. Tu coś powinien stać. Ale gdzie? A może muszę coś odblokować, żeby on się ten pojawił. No dobra, w takim razie trudno. Coś mi się z tymi f-, popsuło z tymi flagami. Jeszcze raz je spróbuję zrobić. Tylko wezmę Ironmana i będę mnie po prostu z góry strzelał i myślę, że to powinno poskutkować. A jeśli nie, no to trudno. No to trudno, będę coś będzie trzeba zrobić jeszcze raz.
Wezmę może jednak zwykłego. Ja sobie polecę nieco do góry i tak będę po prostu w nie strzelał wszystkie po kolei i sobie skończymy odcinek po tym. Mam nadzieję, że się uda. Więc dobra, bierz szybko ten kostium, znaczy ten, tą zbroję i zaczynamy od tutaj, w tym miejscu, po tej stronie. Aha, no to tyle tego, tyle zrobiłem, więc cóż. Trzeba to robić tak normalnie, to najlepszą postacią do tego będzie albo ten, albo Hulk, albo Hulkbuster, więc niech będzie, niech tylko szybko przyleci. O, no i jest. No w sumie fajna sprawa, tak sobie tutaj podleciał i już gramy, czemu by nie? No właśnie. Ty nie możesz zwyczajnym ciosem atakować? Hm. Ostatnie kółko, we wszystko atakuje po jednym razie, albo po dwa, albo dobra, mniejsza to zacznę tutaj, wrócę w tym miejscu w przyszłym odcinku, jeżeli wam się to, i to zrobimy na początek i później zajmiemy się na przykład tym albo czymkolwiek innym. Jeżeli wam się podobało, oczywiście tutaj wrócimy, będziemy w Waszyngtonie znowu, zrobimy go sobie na maksa, a potem coś innego. Ok, jeżeli wam się spodobało, to subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, wpadajcie na fanpage'a, trzymajcie się, cześć!